Się powiększa. On już powinien być dawno oddany, ale jeszcze są prowadzone prace. Z czego to wynika? Zadacie pytanie. A mianowicie wynika to z tego, iż na naszym rynku pracy brakuje ludzi do pracy. To ci dopiero. Kto by się spodziewał, że ich będzie brakować? Kiedyś nie było pracy, a teraz nie ma ludzi do pracy. Skąd te skrajności? Ano stąd pewnie, że ludzie powyjeżdżali tam, gdzie im lepiej płacą. Albo im się pracować nie chce.